Czy znasz suplement diety Nutrilite Omega trzy? To suplement diety zawierający niezbędne kwasy tłuszczowe omega trzy, E P A i D H A, które nie są syntetyzowane w organizmie ludzkim i konieczne jest ich dostarczanie w produktach pokarmowych. Wspomagają funkcjonowanie mózgu, wzroku i serca. Jednym z najbogatszych źródeł kwasów tłuszczowych omega trzy jest olej z lufara. Jeśli Twoja dieta nie uwzględnia spożywania jednej, dwóch porcji ryb tygodniowo, wówczas warto zażywać suplement diety Nutrilite Omega trzy Complex. Uważnie wybieramy składniki i ich źródło. Stosujemy zrównoważone metody opracowywania produktów wysokiej jakości. Wybieramy te ryby, ponieważ znajdują się na niższym poziomie łańcucha pokarmowego, przez co zawierają więcej kwasów tłuszczowych omega trzy i kumulują mniej zanieczyszczeń, takich jak metale ciężkie. Narażone na działanie tlenu kwasy tłuszczowe omega trzy słabną i dochodzi do ich rozkładu. Aby temu zapobiec, do naszych miękkich kapsułek żelowych dodajemy witaminę E i zamykamy je w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. Wszystkie procesy produkcyjne odbywają się w środowisku próżniowym, tak aby ograniczyć kontakt ze światłem i powietrzem. Aby zapewnić wysoką jakość produktu, kontrolujemy cały proces produkcji z morskich wód do gotowego suplementu diety. Od ponad osiemdziesięciu lat marka Nutrilite wykorzystuje naturę i naukę do opracowywania produktów z myślą o Tobie.